Oto powiadam wam, w Piotrkowie Kujawskim doszło do wydarzenia o charakterze przypowieści niemal starotestamentowej, jeśli ktoś lubi całkiem nowy Stary Testament. Oto pewnego wieczora Jan A., 4,4 promila mający, a więc znajdujący się w stanie, w którym widzi się więcej, głębiej i szerzej, po wyjściu ze sklepu monopolowego zaopatrzon w olapkę oliwną, a w zasadzie w butelkę z płynem do oliwienia się, stróżów prawa o kradzieży swojego samochodu zawiadomił, podając nawet numer rejestracyjny. Rączy radiowóz z Janem na pokładzie nie odnalazł skradzionego auta. Zajechał więc Jan z policjantami do domu żonę swą przebłagać i tu okazało się, że Jan nieprawidłowy numer podał. Może podał taki, który chciałby mieć, wszak wiemy już, że miał wgląd w te rejony rzeczywistości, skąd blisko jest do samego jądra Ing i Ching. Teraz auto łatwo odnaleziono, siedziało w nim trzech mężów, równie jak Jan, bardzo promiłych. Owóż oni Jana bić w gniewie począć chcieli, czemu stróżowie prawa zapobiegli. Byli to towarzyszowie Jana, których to Jan zostawił w samochodzie tylko na chwilę, a sam udał się po zakup. Na to rzekł Jan: wrócić do was miałem, alecz po kupieniu butelki auto odnaleźć nie mogłem i myśląc, że skradziono go wraz z przyjaciółmi memi, stróżów powiadomiłem. Jan odpowie teraz przed sądem za wprowadzenie stróżów w błąd, ale nie za prowadzenie auta jako mąż napromilowany. Bracia jego bowiem, murem za nim stanąwszy, zgodnie twierdzą. Gdy szedł do sklepu, trzeźwym był. Piękny i zacny uczynek towarzyszów Jana. Ale dlaczegoż my tę historię wszemi wobec opowiedzieliśmy? Aby dać świadectwo prawdzie, że państwo solidarne można zbudować, tylko trzeba zacząć od dołu. Warto zabrać się do dzieła już w ten weekend. Hej, rób!